Cześć, to jest podcast Ten Prawnik od Marketingu, z którego dowiesz się, jak radzić sobie z prawnymi pułapkami czekającymi na każdego speca od marketingu. Ja nazywam się Dariusz Mojecki, jestem radcą prawnym, a na co dzień zajmuję się pomocą prawną dla agencji marketingowych. Z podcastu dowiesz się, na jakie problemy prawne powinieneś zwrócić uwagę w codziennej działalności i w jaki sposób te problemy ominąć, aby nie przeszkadzały Ci w dowożeniu wyników. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy każde zdjęcie jest chronione prawem autorskim. Ta kwestia często pojawia się w mojej kancelarii, na przykład gdy klienci przychodzą z tematem ukradzionego zdjęcia produktowego w sklepie internetowym. Albo gdy trzeba przenieść prawa autorskie, a umowa z fotografem o tym milczy i nie wiadomo, czy agencja marketingowa ma prawa do zdjęcia, czy też nie. Żeby rozstrzygnąć tę kwestię, musimy odwołać się do przepisów prawa autorskiego. Z jednej strony przepisy mówią, że w szczególności przedmiotem prawa autorskiego są utwory fotograficzne, ale nie wszystkie. Bo utworem jest, i tu przepraszam, muszę zacytować przepis w całości, utworem jest każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalony w jakiejkolwiek postaci, niezależnie od wartości, przeznaczenia i sposobu wyrażenia. Kluczowe są dwa pierwsze elementy: przejaw działalności twórczej i indywidualny charakter. Czy jeśli teraz wezmę telefon, włączę aparat i nacisnę przycisk, robiąc zdjęcie mojego pokoju, to już jest to utwór? No, oczywiście, że nie. Nie jest to ani przejaw mojej działalności twórczej, ani nie ma indywidualnego charakteru. Gdzie więc jest ta działalność twórcza w przypadku zdjęć? Może to być świadomy wybór momentu fotografowania, punktu widzenia, kadrowania, inscenizacji, pozy osoby fotografowanej, oświetlenia, skali natężenia światła, ustalenia głębi ostrości perspektywy, zastosowanie efektów specjalnych. Elementu twórczego można również dopatrzeć się w fazie obróbki zdjęcia, np. naświetlenia czy retuszu. Kluczowym elementem twórczym w przypadku zdjęcia jest wybór w zakresie tych elementów. To właśnie przez ten wybór dochodzi do nadania zdjęciu tego indywidualnego charakteru. Zdjęcia takie, jakie wykonujemy na co dzień naszymi telefonami, a zdjęcia wykonywane telefonami, jak to teraz brzmi, takie zdjęcia bardzo rzadko będą przedmiotem ochrony. Bardzo rzadko będą stanowiły utwór chroniony przepisami prawa autorskiego. Podobnie jak na przykład zdjęcie do paszportu, dowodu osobistego czy legitymacji. Chronione nie będzie również proste zdjęcie produktu. Czy więc każde zdjęcie jest chronione prawem autorskim? Nie, nie każde. Ochrona zależy w takiej sytuacji od tego, czy występuje element twórczości i element indywidualnego charakteru. A ocena może być dokonana dopiero wobec konkretnego zdjęcia.